Szanowni Państwo, proszę zauważyć, dlaczego policja zatrzymuje kierowców, karze ich mandatami za łamanie przepisów, a sami przepisy łamią, prawda? Stoimy tutaj już ponad minutę, grubo ponad minutę. Radiowóz w terenie zabudowanym, z włączonym silnikiem, stoi sobie beztrosko, ponieważ panowie policjanci mają ważniejsze zadanie: łapać i brać pieniądze od tych, którzy przekraczają, łamią przepisy, a sami panowie policjanci to robią, no. Także jest to dosyć ciekawy i kontrowersyjny temat, myślę. Dobra. Nie będziemy przeszkadzać w tym momencie panom policjantom, ponieważ zaraz mnie tutaj ukażą za utrudnianie pracy i posypie się mandat. Choć nie wiem, w jaki sposób mogą utrudniać tą pracę, ale jak widać ewidentnie, mam nadzieję, że obraz jest dobry i widać. Jest po prostu silnik włączony w terenie zabudowanym. No tak chyba nie powinno być, prawda? No i zaraz zapytamy panów policjantów. Zobaczymy, co nam powiedzą.
Witam, a pan z jakiej prasy?
Oraz Stowarzyszenie Prawo na Drodze. Chciałem zapytać panowie, bo tak już tutaj troszeczkę stoję, może nie za długo, ale jednak chwilę, krótką. Macie włączony silnik w terenie zabudowanym.
Tak. Nie ma terenu zabudowanego, jest obszar zabudowany, proszę pana.
Obszar zabudowany. Panowie są z komendy w Jędrzejowie.
Powiatowej Policji w Jędrzejowie.
Z Jędrze... O kurczę, z Jędrzejowa. No to fajnie. Myślałem T S T to raczej jest Skarżysko, tak? Dobrze mówię?
Zgłaszam się. Broń od Jędrzejowa. Kończę kontrolę, kolega wypisze mandat, jedziemy. Pana, no, skąd pan twierdzi, że kosztuje, że silnik chodzi dłużej niż w minutę?
Stoję tutaj już dwie minuty, jest nagrania trzy i pół minuty i trzy i pół minuty jest odpalony silnik.
Niech pan mi pokaże legalizację pana telefonu. Tak, pana supera, bo u mnie jest wszystko w porządku, u mnie legalizacji.
Legalizację pan chce zobaczyć? Co jest u pana w porządku?
U mnie jest w porządku, ja mam też godzinę rejestrowaną, tylko że u mnie już jest zlegalizowane.
Tak?
Chciałbym zobaczyć pana legalizację, że jest trzy i pół minuty.
Ale ja nie potrzebuję i nie muszę panu udostępnić.
No i wszystko.
Szanowni Państwo, dlaczego policja zatrzymuje kierowców za łamanie przepisów, a sami ponad minutę, grubo ponad minutę beztroską, ponieważ panowie policjanci mają ważniejsze zadanie. Łamią przepisy, a sami panowie policjanci. Inny temat, myślę. Nie będziemy przeszkadzać w tym momencie panom policjantom, ponieważ i posypie się mandat. Dobrze, ale jak widać ewidentnie, mam nadzieję, że obraz jest dobry. Jest po prostu silnik włączony, powinno być, prawda?
Chwilę krótką. Macie włączony silnik w terenie zabudowanym.
Tak. Dłużej niż minuta.
Stoję tutaj już dwie minuty, jest nagrania trzy i pół minuty.
Niech pani pokaże legalizację pana telefonu. Tak, pana supera.
Legalizację pan chce zobaczyć?
Bo u mnie jest, ja mam też godzinę rejestrowaną, tylko że mówię, że jest zlegalizowane.
Tak?
Chciałbym zobaczyć pana legalizację, że jest krzyku.
Bo jestem dziennikarzem, proszę pana, więc y, tajemnica dziennikarska.
No i wszystko, proszę pana. Myślę, że rozmowa jest zbędna.